Na siatkarskie emocje zaprasza Vectra.
Argentyna pokonana, dwa zwycięstwa biało-czerwonych w Lidze Światowej. Grand Prix w siatkówce plażowej kobiet w Poznaniu, zwycięstwo pary Martyna Wardak, Agnieszka Wołoszyn. Dominik Witczak i Grzegorz Klimek wywalczyli Puchar Polski w siatkówce plażowej. Daleko się kłaniam się, zapraszam na magazyn Polska Siatkówka, a nasze spotkanie rozpoczynamy od Ligi Światowej Siatkarzy. Za nami druga kolejka grupowych eliminacji podczas minionego weekendu. Reprezentacja Polski gościła w Ameryce Południowej, dokładnie w Argentynie, ojczyźnie trenera Daniele Castellaniego. Stamtąd Polacy wyjechali z dwoma zwycięstwami. Po dwóch poniesionych w kiepskim stylu porażkach z Niemcami, biało-czerwoni odrodzili się w Argentynie. Dwa razy wygrali w San Juan, pierwsze spotkanie trzy do jednego, drugie trzy do dwóch. Trener Daniele Castellani mimo wszystko nie był zadowolony do końca z gry swoich podopiecznych, zwłaszcza w drugim meczu, w którym Argentyna prowadziła w setach dwa do jednego. Niestety w drugim spotkaniu kontuzji stawu skokowego nabawił się Patryk Czarnowski. Czy zagra z Kubą? Nie wiadomo. Trener Castellani chce, by do kadry na mecze z Kubą dołączył już Paweł Zagumny. W drugiej parze grupy D Kuba sprowadziła reprezentację Niemiec na ziemię, która bujała w obłokach po wygraniu dwóch meczów z Polską w pierwszej kolejce. Wygrane trzy do zera i trzy do jednego mocno schłodziły głowy siatkarzy trenera Raula Lozano. Tabela grupy D, Kuba zdecydowanym liderem, następnie Niemcy, Polska i Argentyna. W trzeciej kolejce Polska zagra z Kubą, będą to wyjazdowe mecze, a Argentyna u siebie z Niemcami. Grupa A i sensacja. Brazylia przegrała w pierwszym meczu z Holandią zero do trzech. Co prawda w każdym secie na przewagi do dwudziestu czterech, dwudziestu trzech i dwudziestu trzech, ale przegrała. W drugim spotkaniu było już zgodnie z planem, czyli trzy do jednego dla Canarinhos. W drugiej parze tej grupy dwa gładkie zwycięstwa Bułgarii z Koreą Południową po trzy do zera. W tabeli grupy A prowadzi Holandia przed Brazylią, Bułgarią i Koreą. Trzecia kolejka to zestaw Brazylia-Bułgaria i Korea Południowa-Holandia. Grupa B. Francja cały czas w odwrocie, dwie porażki z Serbią po zero do trzech. Włochy natomiast gładko pokonały Chiny dwukrotnie po trzy do zera. Tabela grupy B. Serbia ma jeden punkt przewagi nad Włochami. Francja i Chiny to reprezentacje z innej bajki. W trzeciej kolejce Włosi zagrają z Serbami, ciekawa konfrontacja, a Francuzi gościć będą Chińczyków.
I na koniec naszego podsumowania grupa C. Egipt wciąż straszy siatkarskie potęgi. W drugiej kolejce Egipcjanie urwali trzy sety Rosjanom, przegrywając mecze jeden do trzech i dwa do trzech. Amerykanie dwukrotnie pokonali Finów po trzy do jednego. W tabeli grupy C prowadzi Rosja przed Stanami Zjednoczonymi, dalej Finlandia i Egipt. Trzecia kolejka to pary Rosja-Finlandia i Stany Zjednoczone-Egipt. Nie ma odpoczynku także reprezentacja Polski kobiet. Wybranki trenera Jerzego Matlaka grały w silnie obsadzonym, prestiżowym turnieju towarzyskim Montreux Volley Masters w Szwajcarii. Biało-czerwone zajęły tam wysokie piąte miejsce. W Szwajcarii reprezentacja Polski zagrała w odmłodzonym składzie i niekoniecznie takim, w jakim biało-czerwone zagrają na Mistrzostwach Świata w Japonii. Polki grały w grupie A i przegrały wszystkie mecze w eliminacjach z Chinami zero do trzech, Holandią jeden do trzech i zero do trzech z Kubą. W tym momencie realne było co najwyżej piąte miejsce w turnieju, ale by móc o nie grać, Polki musiały najpierw pokonać Japonię i pokonały trzy do jednego. A w meczu o piąte miejsce podopieczne trenera Jerzego Matlaka wygrały, to niespodzianka, z wicemistrzyniami Europy Holenderkami trzy do zera. Oto ostateczna klasyfikacja Montreux Volley Masters. Na pierwszym miejscu Chiny, które w finale pokonały Stany Zjednoczone trzy do jednego. Trzecie miejsce dla Kubanek po zwycięstwie nad Rosjankami trzy do zera. Już dwudziestego drugiego czerwca reprezentacja Polski kobiet rozpocznie zgrupowanie w Kołobrzegu. Dokładnie dwadzieścia cztery siatkarki, które powołał na to zgrupowanie trener Jerzy Matlak. Natomiast w sierpniu biało-czerwone rozpoczną boje w Światowym Grand Prix. W magazynie Polska Siatkówka czas na kolejny transferowy raport z klubów Plus Ligi. Jak dotąd cicho było o transferach beniaminka męskiej Plus Ligi Farta Kielce. Tymczasem Fart pozyskał Michała Żuka, dwudziestopięcioletniego przyjmującego, który w minionym sezonie grał w Treflu Gdańsk. Michał Żuk ostatnio zmagał się z kontuzją stawu skokowego, której nabawił się w jednym z finałowych meczów z Fartem. Sam zawodnik zapewnia, że po kontuzji nie ma już śladu. Ten to ma fart. Delekta Bydgoszcz wzmacnia się obcokrajowcami. W nowym sezonie Plus Ligi w teamie z miasta nad Brdą zobaczymy przyjmującego reprezentację Finlandii dwudziestosiedmioletniego Antti Sitalę. Czterech siatkarzy Jadaru Radom blisko gry w A Z S Politechnika Warszawa. W drużynie, którą w nowym sezonie Plus Ligi poprowadzi duet Radosław Panas, Jakub Bednaruk, mają zagrać Robert Prygiel, Wojciech Żaliński, Michał Kaczmarek i Kubańczyk Michael Salas Moreno.
Szala się przechylały raz w tą, raz w tą.
Czy do tej czwórki dołączy także przyjmujący reprezentacji Polski Zbigniew Bartman?
Joanna Frąckowiak, przyjmująca reprezentacji Polski i ostatnio włoskiego klubu Allfin Volta Mantovana, będzie w nowym sezonie dwa tysiące dziesiątym dwa tysiące jedenastym reprezentować barwy mistrza Polski B K S Aluprof Bielsko-Biała. W Muszynie budowany jest prawdziwy Dream Team. Do Holenderek Stam i Wensing oraz reprezentantek kraju Joanny Kaczor i Katarzyny Gajgał dołączy od nowego sezonu w Muszyniance Milena Sadurek, rozgrywająca reprezentacji Polski. A teraz wracamy do zakończonego sezonu pierwszej ligi, konkretnie do finału rundy play-off i występów drużyn Trefla. Późniejsze wydarzenia, w tym sprzedaż miejsca w Plus Lidze przez Jadar i P T P S Piła, przyćmiły niecodzienne sytuacje, do jakich doszło właśnie w spotkaniach rundy play-off. Zespoły Trefla, żeńska i męska, w najważniejszych meczach sezonu popełniły błąd ustawienia. Strata punktów w tiebreakach z pewnością miała wpływ na ich porażki. Jak to możliwe, że profesjonalny zespół w tak ważnym momencie, po wielu miesiącach starań, popełnia szkolny błąd? W spotkaniu, które decydowało o awansie do Plus Ligi, Trefl Gdańsk walczył z Fartem Kielce. Przy stanie osiem do ośmiu w tiebreaku sędziowie zauważyli błąd ustawienia gdańszczan i z remisu osiem do ośmiu zrobiło się dziewięć do sześciu dla Kielczan. Nie trzeba nikogo przekonywać, jak wielkie to miało znaczenie dla końcowego wyniku. Fart wygrał i awansował. Trener Trefla, Jerzy Strumiło, wyleciał z pracy. Brak profesjonalizmu, gapiostwo, zmęczenie, a może po prostu pech. Poprosiliśmy o komentarz Jana Sucha, jednego z najbardziej doświadczonych szkoleniowców w polskiej siatkówce.
To był tiebreak po secie czterdzieści cztery czterdzieści dwa, gdzie nerwy no, wśród trenerów i zawodników, z tym, że mimo wszystko no, trener powinien obserwować zmienność zagrywki i było, że nie ten zawodnik, który ma, zagrywał i był to błąd ustawienia w sumie słusznie odgwizdany przez sędziów, z tym, że nie dziewięć sześć, a powinno być dziewięć siedem.
Dociekaliśmy, jak w drużynie Jana Sucha odbywa się kontrola ustawienia.
Przed każdym meczem sprawdzam ustawienie i daję własny podpis, numery zawodników i tak samo wyjściową, wyjściową szóstkę zapisuję plus libero. Gdyby była pomyłka, muszę rozpocząć w secie, w tak jak zapisane jest na kartce ustawień.
Trener Jan Such podkreślił, że sam odpowiada za prawidłowość ustawienia.
Ja wypisuję, ja odpowiadam i też na kartce składam podpis, czyli tu jest właściwie to jest pełna odpowiedzialność potwierdzona podpisem.
Trener Such był olimpijczykiem, reprezentantem kraju, potem jako trener zdobywał Mistrzostwo Polski ze swoimi zespołami. Widział chyba wszystko w siatkówce, ale przyznał, że błąd ustawienia to rzadka sytuacja.
Raczej się bardzo rzadko zdarza, z tym, że akurat pech ma Trefl, bo i dziewczyny, które walczyły do plus ligi, plus ligi, to jest jakieś fatum, do plus ligi też robiły błąd ustawienia i przegrały trzy dwa w tiebreaku.
Przypadek gdańskich siatkarzy powinien być przestrogą dla innych zespołów. Błąd Trefla pokazał, jak blisko może być od sukcesu do klapy.
Oglądają Państwo magazyn Polska Siatkówka. Przechodzimy do siatkówki plażowej, a dużo ciekawego działo się w naszym kraju. Podczas minionego weekendu na plażowych boiskach w Poznaniu w turnieju Grand Prix grały panie, natomiast w Radomiu o Puchar Polski walczyli panowie. W Poznaniu panie rywalizowały na plaży Wolności, tej samej, gdzie tydzień wcześniej grali panowie na inaugurację plażowego sezonu w Polsce. W drugim kobiecym Grand Prix wygrał duet Martyna Warda.